Cześć kochani, ponieważ jestem trochę freakiem, jeżeli chodzi o sam rozwój i rozwój nie tylko biznesowy, postanowiłam zrobić dla Was taką trzynastominutówkę a propos właśnie nie reklamy, a bardziej rozwoju. Rozwój, czyli coś, co jest w tym momencie niesamowicie istotne, ponieważ mam wrażenie, że jesteśmy w tak, na takim etapie tak naprawdę człowieczeństwa, na takim etapie rozwoju ludzkości, że coraz więcej osób ma świadomość tego rozwoju, ma świadomość tego, jak ważne jest dbanie o swój mental, o swój rozwój, ale tak samo o kwestie duchowe, o kwestie energetyczne, o kwestie tego, żeby ciągle iść do przodu mimo wszystko, nie zatracając gdzieś siebie, tak, żeby jednak nie cofać się z tym, co rob-, co robimy, chociażby biznesowo, tylko być gotowym na znacznie więcej. I w tym celu też pomogą nam, pomogą nam, pomogą Wam i pomogły mi książki, które z uporem maniaka przerabiam. Jest to chociażby Napoleon Hill, jest to Joseph Murphy, jest to Dispenza. Są to książki z zakresu rozwoju, z zakresu psychowzroczności, z zakresu trochę kreowania naszej podświadomości, żeby żyło nam się lepiej, bo jeżeli nauczymy się trochę mówić do siebie takim sensownym głosem, kierować swoim życiem, nie poddawać się, a wręcz cały czas przejść do przodu, jednocześnie nie załamując i jednocześnie nie poświęcając całego swojego czasu na absolutny pracoholizm. Nie jesteśmy też już pokoleniem naszych rodziców, którzy twierdzili, że trzeba się za przeproszeniem urobić po łokcie, jeżeli chodzi o pracę, że musi być ciężko, że musi być męcząco, że musimy zrezygnować z rodziny. Zmienia nam się tak samo ten model życia rodzinnego. Bardzo często rozważamy chociażby samotność, czemu też tak dużo par w tym momencie się gdzieś tam rozstaje. Bardzo dużo osób jest w momencie takim rozwojowym. Natomiast jeżeli ta druga połowa też nie nadąża za tym rozwojem, albo wręcz nie podobają nam się role, które narzuciło nam trochę społeczeństwo, bo właśnie jesteśmy w takim absolutnie przełomowym momencie, kiedy z jedno, jednej strony kreujemy swoją rzeczywistość, kreujemy swoje życie, kreujemy swój biznes, swoją rodzinę, to, co się dzieje w nas samych, tak? No właśnie. Omówmy sobie może skrypt, o którym będziemy mówić, czyli tak naprawdę jak w tym świadomym procesie kształtowania swojego życia rozpoznać też pułapki, tak? Jak wykorzystać szanse nie tylko w biznesie, jak uniknąć kluczowych błędów w obszarach życia, biznes, miłość, rodzina, tak? No bo jakby na to nie patrzeć, są to takie absolutnie trzy ważne obszary. I tutaj będę podpierać się literaturą, którą mam przed sobą, którą czytam, którą cały czas gdzieś tam w swojej głowie, nie tylko w swojej głowie analizuję Nie tylko w obszarach reklamowych, biznesowych, tak? No i pytanie, dlaczego warto właśnie kreować swoje życie, jak uniknąć tych pułapek? Tutaj będzie takie krótkie wprowadzenie na temat rozwoju osobistego. Jakie mamy takie właściwie pułapki w biznesie, które często widzimy, tak? No jest to właśnie nadmierna ambicja i ten brak balansu między życiem zawodowym a prywatnym, tak? Więc z jednej strony pracoholizm, który wpływa na zdrowie, wpływa na relacje, wpływa na emocje, który sprawia, że w pewnym momencie się nawet poddajemy z naszym biznesem albo tak mocno startujemy, że w pewnym momencie praca, zawód, rzeczy, które uwielbialiśmy, stają się dla nas największym wrogiem. Zbyt szybko podejmujemy też decyzje pod wpływem emocji, nie dajemy sobie tego czasu na to, żeby posłuchać swojej intuicji, żeby jej zaufać. No właśnie, i też nie ufamy temu, co się będzie działo, co się dzieje w naszym życiu, tylko działamy jak po prostu maszyna, jak robot. Pułapki w miłości, pułapki w rodzinie. Przejdźmy do pułapek w rodzinie, czyli przenoszenie wzorców z rodziny, pokolenie na pokolenie, powielanie, powtarzanie błędów, tego, że nie jesteśmy w stanie pracować nad sobą, przynajmniej bardzo wiele osób tak ma, że nie potrafi się przyznać do tego, że przenosi pewne bardzo złe, krzywdzące wzorce i nie jest tym pokoleniem, kiedy powie stop, ja dokładnie wiem, co mam robić, albo jeżeli nie wiem, to pójdę do takich specjalistów, zwrócę się do takich osób, żeby to po prostu przerwać. Oczekiwania, że rodzina zawsze nas zrozumie, będzie nas wspierać, że to są więzy krwi. No absolutnie tak może nie być, tak? Możemy być tak odrębną jednostką, że to się po prostu nie wydarzy. No i też nadmierna kontrola nad wszystkim, co nas otacza. Wykorzystujemy też oczywiście szanse i ważne jest, żeby to robić, ale teraz chciałabym Wam przytoczyć właśnie w takich parę fajnych fragmentów na temat potęgi podświadomości Josepha Murphy'ego. Zaznaczyłam sobie tutaj takie fragmenty, które chciałabym Wam przeczytać. Sposób na sukcesy w biznesie. Wielu wybitnych biznesmenów wielokrotnie w ciągu dnia powtarza sobie po cichu słowo sukces, aby nabrać przekonania, że stanie się on ich udziałem. Wiedzą o tym, że idea sukcesu zawiera wszystkie jego niezbędne elementy. Ty także możesz z wiarą i przekonaniem powtarzać słowo sukces. Twoja podświadomość przyjmie je za dotyczącą ciebie prawdę, więc będziesz przez nią zmuszony do odniesienia sukcesu. Kiedy człowiek odczuwa potrzebę realizacji własnych poglądów, wrażeń i przekonań. Co rozumiesz pod pojęciem sukces? Niewątpliwie chciałbyś mieć szczęśliwe życie rodzinne, dobre stosunki z otoczeniem, chcesz wyróżniać się w pracy, marzą ci się pieniądze, piękny dom, w których żyłbyś wygodnie i szczęśliwie. Pragniesz wieść życie duchowe w kontakcie z potęgą podświadomości.
Jesteś biznesmenem na kierowniczym stanowisku, ponieważ kierujesz własnym życiem. Zostań dobrze prosperującym człowiekiem interesu, wyobrażając sobie, że robisz to, co lubisz robić, posiadasz to, co chciałbyś mieć. Posługuj się wyobraźnią, wczuwaj się w sytuację człowieka odnoszącego sukcesy. Niech to ci wejdzie w nawyk. Zasypiaj co wieczór przekonany, że los ci sprzyja, że jesteś zadowolony z życia. W końcu wpoj już w swojej wyobraźni, podświadomości ideę sukcesu. Uwierz, że przyszedłeś na świat, by dobrze ci się wiodło. No właśnie, a twoja kreacja, twoja modlitwa zdziała cuda. Często mm, chociażby Dispenza powtarzał, żeby żyć takim życiem, y, które sobie wyobrażamy, że my już żyjemy tym życiem, my już żyjemy życiem, które sobie mm, tak mocno wymarzyliśmy, upragnęliśmy. Mm, no właśnie, sukces polega na tym, żeby wieść pomyślny żywot, tak? Jeżeli żyjesz spokojny, e, szczęśliwy, radosny, to już jesteś człowiekiem sukcesu, tak? Jeżeli chodzi o to specjalizację, tutaj też nawet Joseph Murphy powtarzał, czy Napoleon Hill, żeby być w tej czołówce osób, które są dobre w swojej dziedzinie. Wyspecjalizuj się w jakiejś dziedzinie i poznaj ją lepiej niż ktokolwiek inny. No a jak mamy to zrobić, jeżeli nie poddając się ciągle nauce, poddając się rozwojowi, nie tylko w swojej dziedzinie, ale także rozwojowi siebie. Bo żeby być jednak w tej czołówce tych osób, które e, będą się wyróżniały, no to nie ma wyjścia, tak? Musimy mm, kreować swój sukces w taki też sposób, żeby cały czas specjalizować się w swojej dziedzinie, rozszerzać e, swoją wiedzę. Bez spokoju umysłu prawdziwy sukces jest niemożliwy. Człowieka sukcesu cechuje umiejętność wczuwania się w cudzą psychikę i uczucia. Bo jeżeli nie potrafimy zrozumieć drugiego człowieka, nie potrafimy zrozumieć mechanizmów, które kierują drugim człowiekiem, mechanizmów tego świata, to tego sukcesu po prostu nie odniesiemy. Jeżeli nie mamy tej empatii, jeżeli nie mamy tej wrażliwości, nie mamy tej intuicji, żeby wyczuwać, co będzie dla nas dobre, na czym możemy się przejechać, to też niestety ten sukces będzie coraz dalej. Siła konsekwentnie i nieprzerwanie angażowanej wyobraźni sprowadza cudotwórcze moce podświadomości. Myśl sprzężona z uczuciem staje się wiarą subiektywną, która zostaje urzeczywistniona. Czyli nie suche i puste afirmacje, jacy jesteśmy wspaniali, ile to dzisiaj nie osiągniemy, ale afirmacje, ale myśli, ale już kreowanie tej swojej przyszłości przede wszystkim z wiarą, bo jeżeli nie mamy wiary w ten sukces, który może być właśnie tym spokojnym życiem, realizacją siebie, życia na pewnym poziomie, no to też niestety taka sucha afirmacja nic nam po prostu nie da.
Teraz kawałek książki Napoleona Hilla Myśl i bogać się. Mądrość i spryt same w sobie nie przyciągną do ciebie pieniędzy, ani ich przy tobie nie utrzymają, nie licząc rzadkich przypadków, kiedy prawo średnich działa na ludzką korzyść. Metoda przyciągania pieniędzy opisana w tej książce nie jest zależna od prawa średnich. Co więcej, metoda ta nie faworyzuje. W przypadku doświadczenia porażki zawiódł człowiek. Jeżeli próbujesz i przegrywasz, spróbuj ponownie, a potem jeszcze raz, póki nie odniesiesz sukcesu. Twoja zdolność korzystania z prawa autosugestii będzie zależeć w dużej mierze od Twojej umiejętności koncentracji na danym pragnieniu, póki nie stanie się ono palącą obsesją. Kiedy zaczniesz realizować instrukcje z tego rozdziału, a tutaj będzie właśnie na temat zasady koncentracji, nie będę dalej um, rozwijać może tego tematu, ale kiedy zaczniesz realizować pierwsze z sześciu działań, czyli na przykład dokładną sumę pieniędzy, których pragniesz, skupiaj swoje myśli na wymarzonej sumie za pomocą koncentracji, z, zogniskowania uwagi, dopóki rzeczywiście nie zobaczysz tych pieniędzy w fizycznej postaci. No i tutaj też jest istotna wiara w to, co potrafimy zdziałać i potęga, żeby widzieć już siebie na danej pozycji czy z daną ilością pieniędzy. Tak kolokwialnie rzecz biorąc, sama afirmacja nic nie zdziała. Trzeba do tego dołożyć naprawdę wiele, wiele czynników. I drugi fragment, który sobie tutaj zaznaczyłam, jest właśnie o wytrwałości. Oto motywujące zdanie niosące za sobą istotną sugestię. Tysiące piosenkarzy, których zdolności wokalne wybijają się ponad umiejętności, wędrują dziś po Broadwayu w oczekiwaniu na swoją szansę bez sukcesu. No właśnie, dlaczego? Wytrwałość to stan umysłu. Można ją zatem rozwijać. Podobnie jak inne stany umysłu, opiera się na konkretnych przyczynach, a wśród nich znajduje się coś, co nazywamy ośmioma czynnikami wytrwałości. I czym są te czynniki wytrwałości? Nie tylko mówimy o biznesie, mówimy też o budowaniu relacji, o rodzinie, o um, świetnym związku, tak? Tutaj cały czas te czynniki wytrwałości. Określenie celu głównego. Wiemy, czego się chce. To jest pierwszy i najważniejszy krok w rozwoju. Silna motywacja skłania człowieka do pokonania wielu przeszkód. Pragnienie. Równie łatwo jest być wytrwałym, kiedy dążymy do zdobycia przedmiotu silnego pragnienia. Poleganie na sobie, czyli wiara we własne umiejętności, w możliwość wykonania tego planu. Czasami stawiamy sobie taki cel typu C, natomiast nie bardzo wiemy, jak mamy go osiągnąć. Najważniejsze jest dobrze zdefiniować ten cel, bo tak naprawdę rozwiązanie i sposób, jeżeli dobrze zastanowimy się, czego pragniemy, po prostu się znajdzie.
Konkretne plany, zorganizowane, zorganizowanie planów, choć mogą wydawać się złej jakości, zupełnie niepraktyczne, rozwijają człowieku wytrwałość. Precyzyjna wiedza, czyli cały czas tutaj omawiamy to, żeby rozwijać swoją wiedzę. Kiedy, kiedy wiesz, że Twoje plany są dobre, opierasz tę wiedzę na doświadczeniu lub obserwacjach, wspierasz u siebie rozwój wytrwałości. Kolejne czynniki, które kształtują tą wytrwałość, jest współpraca, czyli sympatia, wyrozumiałość, harmonijna kooperacja z innymi ludźmi, którzy mają tendencję do rozwijania wytrwałości. Siła woli, czyli nawyk skupiania myśli na tworzeniu planych, planów służących realizacji określonego celu, prowadzi właśnie do rozwoju wytrwałości. No i nawyk, czyli wytrwałość jest tak naprawdę bezpośrednim rezultatem nawyku. Umysł bierze do siebie codzienne doświadczenia, którymi się karmi i czyni je integralną częścią siebie. A co jest najgorsze? Oczywiście, kochani, najgorszy jest lęk, bo to jest nasz wróg, który skutecznie eliminuje poprzez usilne ponawianie mm, odważnych czynów. I to jest temat właśnie wytrwałości. Będziemy go kontynuować i kończymy.